Siemanko, tu Wędkarstwo Wordzio. Chciałbym wam pokazać y, nowy zakup wędkarski i nie tylko mojego kuzyna Kacpra. Więc tak, lecimy od wędki. Jest to wędka mm, Jackson Arcadia Telefeeder, czyli wędka y, feeder, tylko że teleskopowa. Jest ona y, od dwudziestu do siedemdziesięciu gram wyrzutu i trzy trzydzieści metra. Wędka prezentuje się nawet fajnie. Jak się złoży, to nie zajmuje dużo miejsca. Trzon nawet też jest długi, więc tak. Idziemy. Tu mamy już założoną bardziej giętką szczytówkę. A tu mamy jeszcze zapasową. Kuzyn kupił sobie też kołowrotek Yorka. To jest York Tornor. Tu piszę. Z wolnym biegiem. Taki fajny. Ma y, dwie zapasowe szpule. Tortor y, czterysta cztery. Gear Ratio. Taki i ma tutaj zapasową szpulę. Kupił sobie też takiego drona. Dzięki niemu będziemy mogli nagrywać więcej filmików. Dron jest bardzo leciutki, tak wygląda. Ma tutaj taką małą kamerkę. Chyba, no może ją będziecie widzieć. Kasper, pokaż palcem, gdzie ma kamerkę. No tu ma kamerkę. I tak. I to jest na tyle w tym odcinku. Cześć.